Ciche serce na każdy dzień. Każdy ma swoją drogę, dla której go stworzyłem. Ważne jest, byś własną drogą szedł do mnie. W ten sposób osiągniesz pełnię. Taką szansę każdy ma tylko na swojej drodze, tylko na tej, którą dla niego przygotowałem. Tu staraj się koncentrować, mobilizować i przyjmować wszystko, co daję. Każdy z ludzi jest niepowtarzalny, dróg też nie trzeba powtarzać. Pilnuj swojej, abyś patrząc na innych nie zbłądził na bezdrożach. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.